Witam wszystkich na kanale Zwariowany Świat Rene i dzisiaj Wam właśnie pokażę kolację moich świnek i to, co jedzą zazwyczaj. Więc jak widzicie, na początku leci trochę pietruszki, potem koperek, żeby było zdrowo, bo zieleninka to samo zdrowie, ogóreczek, szara miska jest dla Chico, a biała jest dla Rene, więc wiadomo, Rene trochę więcej. I korzeń pietruszki, następnie troszeczkę jeszcze papryki. Teraz normalnie reakcja świń na żywo. Wow, żarcie. I w ogóle zawsze wychodzi taka akcja, że Chico zabiera Renciowi z tej miseczki i nie da się go stamtąd odgonić i trzeba jakieś sposoby normalnie himalajskie czy jakieś tam wykorzystywać. No i ten mój już wyjada. Nie ma tam inna miska, miska Rencia po prostu najlepsza, the best. Co powiedzieć więcej. W końcu ich jakoś podzieliłam tutaj i Rene sobie wcina, Chico sobie wcina. I przyszedł czas na karmę. I tutaj tak jest, rzucane są rzeczy oczywiście. I na początku do miseczki będziemy wsypywać karmę granulowaną. I zazwyczaj daję około 20-25 gram, ponieważ do tego dochodzą jeszcze ziółka, więc naprawdę będzie tego sporo. No ale jak dla dwóch świn to na pewno wystarczy. Tutaj akurat mamy 25 gram tej karmy granulowanej. Dalej mamy różne ziółka, o których zaraz w sumie opowiem, a teraz ponieście się muzyce.
It starts with all I know, so unreal.
Gdy jedzenie jest już gotowe, to oczywiście można je dać świniom i zobaczyć ich reakcję, bo jedzenie to jest, moi drodzy, sprawa najważniejsza w tym świecie dla nich i jakby to jest przykre. Proszę bardzo, jedzenie jest dawane i nikt się tym jedzeniem nie interesuje, o dziwo. I nikogo tutaj nie ma, pustki świecą, a pełna miseczka leży. O, już Rene sobie wcina, także wszystko jest na miejscu.
A tutaj Chikuś, który czai się na jedzenie i trochę się jeszcze boi, bo jest nowicjuszem tutaj u nas. Ale za niedługo pewnie już będzie dobrze, już tak nie będzie bał i tak robi bardzo duże postępy. Rene jest właśnie napięta, jakoś sobie tutaj je. Teraz będę mogła dokładniej opisać tutaj wszystkie ziółka, ziółeczka. I na pierwszy ogień idą przysmaki, a pierwszym przysmakiem są takie ziołowe sucharki. Ja im to czasami daję na wybiegu, żeby mogli sobie pochrupać chwilę. Da się też je połamać lub pokroić i wtedy można dawać jako takie mniejsze, więc nie trzeba takich wielkich brył im dawać. Drugim przysmakiem jest suszony groszek, czy nie wiem, czy to suszony, ale jest na pewno jakiś <laughs> prasowany, bo jest płaski, ale naprawdę prosiakom naprawdę bardzo, bardzo smakuje. Ale nie można podawać też za dużo tego groszku, no bo wiadomo co. Trzecim przysmakiem jest cykoria, o której nie każdy wie, a jest naprawdę dobra dla świnek. Świnki się nią zajadają po prostu. Jest w takich dużych płatkach, ale są też w mniejszych wersjach, ale można sobie też pokroić. To jest też jako przysmak tylko. No i tutaj szczątki pozostałości normalnie po marchewce suszonej. Została wyjedzona. Teraz przejdziemy sobie do ziółek, które podaję świnkom codziennie, do karmy. Więc tutaj mamy podstawę tak naprawdę, czyli karmę granulowaną. Polecam tą granulowaną, a nie takiej mieszanki, ponieważ w mieszankach świnki sobie po prostu wybierają, co by chciały zjeść, a tutaj no nie mają za bardzo wyboru, jedzą całą granulkę. Dalej mamy ziółka. Pierwszym jest mniszek lekarski i wygląda właśnie tak. Jest to też suszone ziółko. W opisie możecie znaleźć, co robi mniszek, znaczy jak działa mniszek i podbiał. A podbiał właśnie teraz mamy. Podbiał to też jest ziółko suszone i wygląda tak. Świnki też potrzebują ziół, tak jak i warzyw świeżych oraz karmy, więc to jest ważne w ich diecie. Do tego mamy tutaj taką mieszankę. Tutaj pokazuję właśnie topinambur, który też jest świetnym ziółkiem, a mówię Wam, świnki uwielbiają topinambur. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Wpadajcie również na kanał, który mam w opisie i pa!